A co Lexy? Te cztery walki no to potrwają trochę, nie? Lexy, zostałam raperką. Oho, oho.
Hi guys, witajcie na moim kanale. Nazywam się Lexy i w dzisiejszym odcinku będę zamieniała się w Miss Cardi B przez 40, 48, przez 24 godziny. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny niż moje zwykłe odcinki, bo my tutaj dosyć dużo przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że ja się wcielę tak w 100%. Za chwilę przychodzi makeup artist i assistant, bo ja dzisiaj w odcinku będę miała assistant, which is fucking crazy. <laughs> Okej, będziemy dzisiaj robić makeup extra.
Zaczniemy od oczu, żeby nam się nie osypywało na buzie. Zrobimy oczka, zrobimy brwi, a później przejdziemy do robienia podkładu i konturowania, tak żeby jak najbardziej upodobnić Cię do
Cardi B! Okej. Oh shit, ja nie myłam zębów, czekaj, bo my zaraz będziemy mieli kontakt taki. To. Oh my my fancy car. Cardi B nie ma prawo jazdy, ale ja ostatnio zdałam, więc dzisiaj będziemy, we're gonna drive a little bit, pokażę wam mój samochód.
Nos, potem idą usta, mostek, cyc, brzuch, biodro, kolana, mini przysiad i pupa.
Czoło, no.
Ona coś ma włożone w ten tyłek, czy?
Mostek, cyc, brzuch, biodro, kolana, mini przysiad i pupa.
Czoło, no. Oj, sorry, Czoło, no.
Dobrze.
A, zrobiłam. Fuck, this is hard. Ja chyba zmienię ten top, bo on mnie wkurza.
Zostań tu i teraz odchyl klatkę i niech biodro pójdzie do przodu. Oto! I robimy sobie cyrkiel. Hop. Nie? Tak. Noga do boku.
Co?
Ale dobra. Hop, rurkę mamy między nogami. O tu. No.
Tak?
A tą z tyłu. Tak. I
Bardzo dziękuję, <laughs> Magda, dzięki bardzo. Jak chcecie się nauczyć, to możecie wbijać tutaj do szkoły. Czy tu widać moje pachy?
Z Lexy się coś dzieje dziwnego. Ona nie do końca kuma YouTube'a, nie, tak średnio te odcinki. Średnio. Na Instagramie tam wiecie, ona jakby dobrze sobie będzie radziła, bo ma tam Stu im wszystkim zapewnił, że mają mocny ten Instagram, ale coś z nią jest ogólnie bardzo nie halo. Ostatnio.
Ale
Shut up.
Ręce do góry, Julia Kostera! Woo! Dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar deals. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas. That was scary, naprawdę. Drodzy Państwo,
Długo te walki będą?